Paryż Platyną 2 tygodnie temu.
Jestem ciekawa, co to powstaje. Coś.
Super. <laughs> Dziękujemy.
Dzięki.
Poprosimy Markian.
Po 30 roku życia, jak masz urodziny, nie? Masz coś takiego, że minutę przed urodzinami jeszcze się przejmujesz wszystkimi rzeczami, tak myślisz, a potem już 30 lat to masz wszystko.
Okej. Dobra, wybaczcie. Mamy chyba Rydera.
Totalnie. Już się nic nie interesuje, serio. Jak pstryknięcie palcem.
Zaraz go wyrzucę.
Nawet jakby to gówno za pazurem było. To nic, nic, nic mnie nie rusza. Wiesz, o co chodzi.
Nic mnie nie rusza.
Tak właśnie działają 30-latkowie. Nie mają żadnych oporów, już niczego się nie wstydzą.
Przepraszam, jeszcze chwilę.
Dlatego na przykład twój stary podchodzi do...
I będzie z dziewczynami rozmawiać o kompetencjach i zawodach przyszłości.
Kurde, nie daję dokończyć.
Warsztat LinkedIn, jak tworzyć swój profesjonalny.
Co to za drama?
Chciałabym się.
No chuj drama, no stary, wczoraj byłem w Macu z Agą. Podejrzewam pod McDrive'a, ale pod tym McDrive'em mnie tak zaczęło kręcić w żołądku. Mówię tak to skoczę Aga do kibla, zamów to jedzenia, skoczę szybko.
Panie Filipie, czy może prosić o wyciszenie się?
Biegam do kibla, szybko zamknąłem drzwi, ale
Ja ostatnio jak byłem w Macu, to było nasrane na suficie i generalnie to było o 3 w nocy, z ziomeczkiem miałem esę i wołam kolegi i mówię, stary, chodź coś zobaczyć, i pokazuję to gówno na suficie i nagle wchodzi ziomek, co sprząta w Macu i się tak na nas patrzy. I było mi tak głupio, bo on pewnie myślał, że to możliwe, że to nasze. Ja pokazuję, pana to gówno, pana to gówno. I nagle właśnie wchodzi chłop z Maka i ja takie, o kurde. Tak było. Co to jest? Paryż Platyną troluje spotkania na Zoomie.
zapytałem znowu tego haczyka przekręcić.
Nie można być ciszy.
I stary po 15 sekundach, jak sram już, wiesz, no w kolanach, wchodzi widz i mnie nagrywa, kurwa, i na Snapchata mnie wrzucił. Wszystko, chuj, widać, sram, wszystko.
<laughs>
No nie wiem, jak to będzie dalej, ale no musi to usunąć z internetu.
Przepraszam, czy może ciszy? Udało się?
O, głupio wyszło.
Udało się. Uff.
Ale też coraz bardziej wyklucza różnego rodzaju potrawy, znaczy potrawy i pokarmy ze swojej.
Widzicie to, kurwa? Kurwa, strzelaj! Ja pier... Wrzątek mi na mordę lej! Lej mi na mordę wrzątek! Lej mi na mordę wrzątek!
Trzeba to usunąć.
Pusta bramka, mecz do wygrania był.
Oj, oj.
Czy można to usunąć, Basiu?
Już zobaczymy.
Tak, już.
Ajajaj.
Teraz kwestia, czy my w to wierzymy, czy nie. Wiecie, jak się pracuje z ludźmi, którzy przychodzą i chcą, żeby im robić odczyty, to być może do
Ej, to nie jest Krzysztof Jackowski, czy ktoś taki? Krzysztof Jackowski. Czekajcie. Jej. To jak nic jest on. Czekajcie, to trzeba tak na... No, troluje, nie współpracuje z nami. O, było. Dobra, generalnie to patrzcie, macie tutaj twarz. Nie ma tutaj twarzy. O!
1 do 1. Oni po prostu mieli spotkanie o przepowiadaniu przyszłości.
Takie same odczucia macie, że prawie każdy z nich chciałby usłyszeć.
Kurwa jebane oposy, pierdolone. Słuchaj, zobacz, dwa oposy się dupcą pod żywopłotem, kurwa, tam. Dwa oposy, zobacz je, kurwa, się kurwa kręcą jebane, to trzeba to wysprzęglić w pizdu.
XD.
Poszedł mi stamtąd, kurwa! Jebana robota, kurwa.
Co tu się dzieje?
Kły! Się wjeb w kredyty, kurwa. Szpagaty robił, kurwa, w lesie.
Lol.
3:30 sarna wali kloca, kurwa, pod drzewem. I znowu te oposy,
Wyłącz się. Staram się go
No, cały mnie zaskoczyła.
Taki wielki wózek.
Podejrzewam, że
Ja mam swoją pierogarnię, wózek z pierogami. Taki wielki wózek, wielki rondel, woda, wrzątek jest w środku, w tysiąc pierogów, dwa kółeczka, chłop ma taki rowerek, jeździ, ma chochle i rozlewa.
A to co?
Pierogi, pierogi, kurwa, pierogi!
Ma możliwość.
Jeździ, kurwa, i tak
Tak, mamy pana technicznego, który takich panów wyrzuca.
Na tym pieniędzy nie ma. Na tym pieniędzy nie ma.
Więc chyba, że to była...
I raz mi się z tymi pierogami wyjechał do Wisły, kurwa, całe pierogi w wodzie.
Pierogi do Wisły.
Osoby, które są online, proszę także, czy mają taką możliwość, aby zadawać pytania na czacie.
Płynęły w dół.
Panie profesorze, zapraszam.
Kurwa! Kurwa! Zalałem se kurwa wszystko, ja pier... Jebanego streama, kurwa! Ja pier... Kurwa! Jebany...
Ajajaj.
Ja wiem, że my mówimy o energii męskiej i energii kobiecej, ale tak
Ten ziomek tutaj wygląda, jakby to on był trolem, generalnie.
klasycznie w tantrze to nie istnieje coś takiego jak energia męska.
Chociaż ona też. Ona tak.
Mogę powiedzieć esencja męska, coś takiego, bo każda energia to jest
Wiesz, niedźwiedź, jak jest w jaskini, to nie siedzi u niego, kurwa, nie wiem, borsuk, zajączek, kurwa, nie grają w karty. Co tam, kurwa, nie gadają. Niedźwiedź siedzi sam w jamie. Ruch sam niedźwiedzicę, potem ją, kurwa, wypier... Je sam, jedzenia potem nie ma. Sra, pierdzi, dupcy i chuj się bawi zajebiście.
Jesteś znowu siemano.
Kumacie, ja jestem kurwa niedźwiedziem.
<laughs> Niedźwiedziem. Najpierw szukam, później wypierdalam do jaskini. Nie, no co on gada?
Soniu, jesteś zablokowana, wiesz? Nie słyszę cię w ogóle teraz.
Teraz?
Teraz cię słyszę. Wow.
Dobrze. Ja tylko chcę z tobą sprawdzić, bo mi się pojawił inny Zoom, inny program, mężczyzna.
Ale opowieść wspaniała.
Tak, właśnie też to.
Właśnie i to trzeba będzie chyba wyciąć, nie?
Co to było w ogóle?
Nie wiem.
Było niesamowite.
<laughs> Niesamowite.
Taki długoterminowy, około 1,5 roku. I o tym później Wam opowiem na samym końcu, ale jako że
Ja generalnie jestem w szoku, ile jest takich spotkań na Zoomie, bo w ogóle jak się tam dostać, w sensie nie, że tak trollować, tylko że po prostu wiecie, macie jakieś takie kółka i ludzie sobie mają jakieś zainteresowania. Wiem, że takich ludzi nie ma.
widzieliśmy sukcesy i postępy u rodziców, z którymi
Sobota, 20 po drugiej. José Rudini, analityka sportowa FC Ulani. Liga hiszpańska, niemiecka, Ligue 1 francuska.
I ta muzyka.
Trzy typy, wielkie kursy, analizy.
I bardzo często na to.
Jedziemy zarobić dolary, monety, szykle lewa strona, prawa strona.
Cykle.
Jestem po prostu z nimi bardzo zgodna i ze szczerego serca je polecam. Jestem także zakochana w sporcie i w zdrowym stylu życia.
I co, ja byłem w hotelu pięciogwiazdkowym, to nie mówiłem, w Hiltonie. <laughs> O, z basenem, tak.
Także
Squash był, koszykówkę można było grać, no.
Co było na śniadanie?
<laughs> Czego nie było, to był stół, to był bufet.
Ilona, ty musisz wyciszyć.
Szwedzki, turecki, wszystko było na śniadanie.
Stół był.
Stół był, nie, ale no, pieniędzy w baba, czyli baba to może być w polu. Słuchaj, lady na harfie, tu nie wymyślam, zero na harfie,
Lady.
Ale musisz wyciszyć tutaj pana.
na śniadaniu, wiesz, tutaj je, opierdala, dalej gra.
No właśnie, próbuję to wyciszyć, wiesz, tylko nie mogę znaleźć tego.
No.
Wiesz co, a powiesz mi, gdzie wyciszyć wszystkie osoby, żeby nikt nie mógł się tutaj nam odzywać?
Lady.
Wiesz co, to generalnie nie wiem.
Mamy kilka punktów najbardziej potrzebne.
Gra w World of
Jako
Pozdrawiam twojego starego, no stary, który gra w World of Tanks. World of Tanks to jest taka gierka dla boomerów.
pierwszy punkt
Pewnie stary siedzi, kurwa, wiesz, w tym hełmie zajebany w mundurze, obok pluszowy szarik, kurwa, i zadupca w czołgu.
to nam się tutaj włączył. Od razu wiem.
Stara krzesłem telepie, żeby były, kurwa, wibracje.
Do obserwowania nowego sklepu na Instagramie z
Ona tak stoi obok i szepie, no przesą. No i co, bitwę na szluga i stary, wiesz, koniec bitwy i tak, znowu przegrali.
Mamy.
I poczuł go.
Kompletnie usuń gościa. Masz coś takiego jak usunąć gościa otoczenia.
Stary chodzi po pokoju, ręce z tyłu chodzi.
Przede wszystkim będziemy skupieni na waszych pytaniach, bo one tak naprawdę są najważniejsze w czasie takich spotkań. Nie to, co my byśmy chcieli, ale to, co wy chcecie usłyszeć i później na koniec spotkań.
Nie, tak naprawdę.
<laughs> Wspaniałe tło ma. Nie wiem, co tu jest napisane, ale wspaniałe jest.
Nie to, co my byśmy chcieli, ale to, co wy chcecie usłyszeć i później na koniec
Nie,
A to jest jakiś dla bogaczy, bo patrzę, tutaj jest jakiś tyry, ty jakieś, nie wiem co to, tutaj jest jakaś sztabka złota, tutaj też są jakieś złote te, to jest jakieś spotkanie dla ludzi, czekajcie, jest
spotkań.
Koniec bitwy.
napisane, to
Znowu przegrali!
Usuń go.
jest akurat jest spotkanie?
Kompletnie usuń gościa. Masz coś takiego jak usunąć gościa otoczenia.
Stary chodzi po pokoju, ręce z tyłu chodzi.
Przede wszystkim
Nie ma napisanego, ale wydaje mi się, że jakieś dla bogatych ludzi, no.
będziemy skupieni na waszych pytaniach, bo one tak naprawdę, ale to, co super Filip, że
Kickboxing. Jestem trenerem kickboxingu. Oj, walczyłem z takim typem, no 200 kilo ważył, miał 2 metry. No tupcamy się, wiesz o co chodzi, skoczył, kolano wsadził na nos, i mi ten nos.
Dobrze, na odbyt, po kolano tam jak wejdzie. Oj, oj.
Ale historia nie kończy się tak jak myślałeś, że miałem nos.
Rozerwać potrafi.
Chłop do dzisiaj nie ma rzepki. Rozjeb kolano. Po prostu.
Darek, ja proponuję, żebyś go wywalił.
Ma kikuta ma. Zadupca, tak. Rozumiesz?
no dobra.
Ja może mam dzisiaj spuchnięty nos, ale on kurwa już nigdy nikogo nie kopnie.
Która oprócz tego, że jest muzyką tak związaną z Wenecją, że ona miała ten taki bardziej, bym powiedziała, utylitarny wymiar, po prostu gondoli,
Co to znaczy słowo utylitarystyczny? Wymiar. Wymiar u... Co? Co to są za słowa ciężkie? Mający na celu praktyczną materię korzyści. Mający praktyczne zastosowanie.
że ona miała ten taki bardziej, że jest muzyką tak związaną z Wenecją, że ona miała ten taki bardziej,
Muzyka? A praktyczne zastosowanie? Oni gadają.
bym powiedziała, utylitarny wymiar,
I generalnie jak mam tak, wiecie, fest do mordę, chyba tak lepiej jest niż jak mam taką ciemną, ale to trudno, bo to się tak nie da.
po prostu gondolierzy ją śpiewali, tak groteskowo.
Ale że ja jestem No, trochę jestem. Pająków się boję na przykład. Ale podobno prawdziwa męskość to to, by być świadomym swoich słabości, się do nich przyznawać, a potem z nimi walczyć.
Trzeba pana usunąć.
Potem myślisz, że jakaś miałaby 35 kurwa w łapie? Zobacz, co tu jest. Kogo nazywasz kurwa
Tak, pana trzeba będzie usunąć. No niestety Zoom ostatnimi czasy bywa atakowany.
Ajajaj, atakowany.